Witajcie! Wyruszam dziś na kolejną misję. Opowiem wam historię Kasi. Kasia codziennie patrzyła w lustro. Obserwowała swoją figurę, ręce, nogi, nos. Była wciąż niezadowolona ze swojego wyglądu.
Schudnij!
Ale jesteś gruba.
Jak ty wyglądasz?
Spasłaś się. Nic z ciebie nie będzie.
Nic z ciebie nie będzie.
Schudnij.
Ale ty masz krzywe nogi, nie jedz tyle.
Jak ty wyglądasz?
Nie jedz tyle.
Czuję się dziś grubo i brzydko.
Przykre komentarze w szkole i w domu, przekaz z internetu spowodowały, że Kasia widziała siebie zupełnie inaczej niż w rzeczywistości. Miała skrzywiony obraz siebie.
Witaj, Kasiu. Zapewne nie miałaś tego na celu, ale unikanie posiłków zawsze przynosi przykre konsekwencje. Doprowadziłaś swój organizm do skraju wytrzymałości, przez co straciłaś przytomność. Samo omdlenie jest jednak w tej chwili najmniejszym problemem. Przeprowadziliśmy różne badania, które wskazują na to, że w twoim organizmie doszło do poważnych nieprawidłowości. Twoje serce pracuje znacznie wolniej niż powinno, a jeśli nadal będziesz tak postępować, w końcu odmówi posłuszeństwa i się zatrzyma.
Domyślam się, że słowa lekarza mocno cię przestraszyły. Na szczęście zazwyczaj mamy możliwość uporania się z różnymi problemami, tylko czasem nie jesteśmy w stanie sami jej dostrzec. Wiem, że to, co robiłaś, nie było świadomym wyborem, tylko wynikało z różnych trudności, z którymi nie potrafiłaś sobie poradzić. Pamiętaj proszę, że nie jesteś w tym sama. Chciałabym zaprosić cię do grupy wsparcia, gdzie spotkasz osoby mające podobne problemy do ciebie. Cieszę się, że tu jesteście. Trafiliście do szpitala, bo popadliście w kłopoty związane z odżywianiem. Wiem, że zmagacie się z trudnymi emocjami. Zmiany nie są łatwe. Dlatego jestem tu po to, aby wam pomóc. Każdy z nas ma różne potrzeby związane z poczuciem bycia wartościowym, akceptowanym, docenionym przez innych. Nierzadko mamy takie przekonanie, że idealny wygląd da nam poczucie wartości. Jesteśmy często oceniani przez rówieśników czy dorosłych. Ogromny wpływ na nas ma także przekaz zawarty w mediach społecznościowych. Oglądamy idoli ze świata sportu, muzyki, filmu i zazdrościmy im wyglądu i stylu życia. Niektórzy z nas chcą wyglądać i żyć tak jak oni. Warto wiedzieć, że ich zdjęcia są często retuszowane i upiększane. Im bardziej jesteśmy zapatrzeni w te ideały, tym gorzej postrzegamy swój własny wygląd. Prowadzi to do nieakceptacji własnego ciała. Jesteśmy wówczas w stanie zagłodzić się i doprowadzić swój organizm do choroby. Podczas spotkań naszej grupy nauczymy się, jak być dla siebie życzliwym, jak polubić siebie, swoje ciało, jak realizować swoje wartości w zdrowy sposób. Będziemy poznawać się i dawać wsparcie sobie nawzajem.
Dziękuję, teraz już rozumiem. Chciałam być taka, jak inne kobiety w internecie. Ładna, mądra, szczupła. Myślałam, że jak będę tak wyglądać, to każdy mnie będzie bardziej lubić. Jednak myliłam się. Teraz wiem, że obraz w mediach społecznościowych jest nieprawdziwy, a ludzie za pomocą filtrów i innych aplikacji pokazują nieprawdę. Wyrzeźbione sylwetki, smukłe, satynowa, opalona skóra, brak zmarszczek, rozstępów celulitu to tylko niektóre przykłady tej fikcyjnej rzeczywistości. Jesteśmy różni. Różnimy się wyglądem, zainteresowaniami czy poglądami. Jedni mają piegi, plamy na skórze, inni duży nos, odstające uszy, jeszcze inni duże biodra, krzywe nogi. Wystarczy pokochać siebie i zaakceptować to, jak wyglądamy, spojrzeć na siebie z życzliwością. Każdy z nas jest piękny. Piękno wewnętrzne jest o wiele ładniejsze niż to, co mamy na zewnątrz. Ceńmy siebie za to, kim naprawdę jesteśmy.
Nie warto niszczyć swojego zdrowia po to, by dążyć do nieistniejących ideałów.